Oliwia Bieniuk zdradziła, jak wyglądają jej relacje z partnerką ojca. Nie widujemy się na co dzień. Oliwia Bieniuk w związku z przeprowadzką do Warszawy i udziałem w Tańcu z Gwiazdami coraz częściej gości na branżowych eventach. Ostatnio pojawiła się na premierze filmu Czarny Młyn. W rozmowie z jednym z portali zdradziła, jakie relacje łączą ją z partnerką ojca, Zuzanną Pactwą. Oliwia Bieniuk jest bardzo podekscytowana swoim udziałem w tanecznym show. Dziewiętnastolatka właśnie zdała maturę i postanowiła zrobić sobie rok przerwy przed studiami. Na swoim koncie ma już udział w kilku sesjach zdjęciowych i nie ukrywa, że chciałaby robić karierę w showbiznesie. Już w poniedziałek po raz pierwszy zobaczymy jej taneczne popisy na parkiecie. Oliwia Bieniuk opiekuje się najmłodszym bratem. Oliwia Bieniuk jest owocem związku Anny Przybylskiej i Jarosława Bieniuka. Po śmierci aktorki w dwa tysiące czternastym roku były piłkarz próbował ułożyć sobie życie u boku Martyny Gliwińskiej, z którą jego dzieci miały świetny kontakt. Para doczekała się także syna, Kazika. Niestety zakochani rozstali się jeszcze przed jego narodzinami. Choć nie są już razem, a ich relacjom daleko jest do sielanki, to chłopiec widuje się z ojcem i starszym rodzeństwem. Oliwia Bieniuk w rozmowie z Jastrząb Post zdradziła, że zdarza jej się opiekować bratem. Jak mieszkam w Gdyni, to przyjeżdża do mnie i się nim opiekuję. Bawię się z nim, mówiła w rozmowie z reporterką portalu. Oliwia Bieniuk o relacji z partnerką ojca, Zuzanną Pactwą. Jakiś czas temu Jarosław Bieniuk związał się z nową kobietą, którą jego dzieci w pełni zaakceptowały. Zuzanna Pactwa jest modelką, zajmuje się także projektowaniem ubrań. Oliwia Bieniuk, która również marzy o karierze w modelingu, bez problemu odnalazła z nią wspólny język i tematy do rozmów.
Jak przyznała uczestniczka Tańca z Gwiazdami, mają dobrą relację, chociaż teraz przez jej przeprowadzkę do Warszawy siłą rzeczy nie widują się zbyt często. Ja z Zuzą bardzo dobrze się dogaduję. Mamy dobrą relację. Ale teraz jak jestem już w Warszawie, to ta relacja jest mniejsza, bo jednak nie widujemy się na co dzień tak jak w Trójmieście. Ale ogólnie to mamy dobrą relację.